Krzysztof Turowski, witam Państwa w studiu Pracodawców R P. I dzisiaj porozmawiamy o sprawach, jak mi się wydaje, bardzo ważnych. No, pieniądze są najważniejsze, ale tu chodzi o świadczenia z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Te świadczenia nazwałbym je dodatkowymi, a moim i Państwa gościem jest pani Jolanta Gryz, zastępca dyrektora drugiego oddziału Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Warszawie. Witam serdecznie, pani dyrektor.
Dzień dobry.
No i na początek pytania, kiedy lub jak kto woli, do kiedy możemy składać, składać wnioski o świadczenia postojowe dla osób wykonujących umowy cywilnoprawne, osób indywidualnych,
Taki wniosek o świadczenie postojowe dla osoby wykonującej umowę cywilnoprawną powinien być złożony nie później niż w ciągu trzech miesięcy od zniesienia ogłoszonego stanu epidemii. Czyli może on być złożony w chwili obecnej, ale musimy pamiętać, że może być też złożony później, przy czym nie może być przekroczony ten termin. Ważne jest, że w przypadku umów cywilnoprawnych wniosek o świadczenie postojowe powinien być złożony za pośrednictwem zleceniodawcy bądź zamawiającego, czyli osoba e, zleceniobiorca, e, jeżeli zawarła umowę zlecenia i ta umowa nie doszła do skutku albo nastąpiło ograniczenie jej realizacji w związku z przestojem w prowadzeniu działalności na skutek wystąpienia COVID dziewiętnaście, to taka osoba ubiega się o świadczenie postojowe za pośrednictwem swojego zleceniodawcy bądź zamawiającego.
czyli pracodawcy.
E, tak można powiedzieć w dużym skrócie.
Mówiąc prostymi słowy, mówiąc prostymi słowy, rozumiem.
Tak.
Dobrze, a w przypadku, kiedy no, nie idę do pracy, ponieważ opiekuję się dziećmi, też pracodawca występuje?
Tak, to znaczy yy, każdorazowo. Jeżeli, je, jeżeli chodzi o świadczenie postojowe dla osób wykonujących umowy cywilnoprawne, to to świadczenie, ten wniosek może być złożony wyłącznie za pośrednictwem e, właśnie, e, tak jak Pan powiedział, pracodawcy, ale tak zgodnie z nomenklaturą tutaj e, właściwą, za pośrednictwem zleceniodawcy bądź zamawiającego. Bo tutaj mamy do czynienia z różnymi typami umów, tak? To jest umowa zlecenie, umowa agencyjna, inna umowa o świadczenie us- usług i też umowa o dzieło.
Jest. Rozumiem. To takie bardzo konkretne pytanie. Czy jeżeli zleceniobiorca nie posiada rachunku bankowego, to listonosz przyniesie pieniądze, czy...
No niestety nie. Tutaj e, prawo wyraźnie wskazuje, że wypłata świadczenia postojowego e, następuje wyłącznie e, na rachunek płatniczy prowadzony w Polsce i w związku z tym, jeżeli we wniosku o świadczenie postojowe taki rachunek nie zostanie wskazany, wypłata się nie odbędzie, wypłata nie będzie mogła być dokonana.
Dobrze. A czy osoba zatrudniona na umowę uaktywniającą będzie mogła skorzystać z postojowego, czy będzie traktowana jako zleceniobiorca?
Tak, umowa uaktywniająca to jest inna umowa o świadczeniu usług, do której stosuje się przepisy dotyczące zlecenia. Tak naprawdę tutaj mamy głównie do czynienia z nianiami. Tak, to nianie zatrudniane są na umowy uaktywniające. I tu w momencie, kiedy doszło do przestoju i do ograniczenia wykonywania tej umowy właśnie na skutek COVID dziewiętnaście, no nie wiem, na przykład rodzice zostali objęci kwarantanną i w związku z tym jakby niania nie mogła sprawować opieki nad dzieckiem, to wówczas też tutaj jest podstawa do ubiegania się o świadczenie postojowe. Oczywiście, tak jak powiedziałam wcześniej, za pośrednictwem zleceniodawcy bądź zamawiającego.
A czy to świadczenie postojowe przysługuje tylko na podstawie umów zawartych z przedsiębiorcami, czy, tak, czy także świadczenie przysługuje również zleceniobiorcom, którzy wykonują umowę na rzecz na przykład osób prywatnych, stowarzyszeń, fundacji?
Tutaj ustawa w żaden sposób nie ogranicza podmiotów, z którymi takie umowy cywilnoprawne miały być zawierane, czyli inne warunki zdecydowanie decydują o tym, kiedy przysługuje świadczenie postojowe. Umowa cywilnoprawna może być zawarta zarówno z podmiotem prywatnym, jak i ze stowarzyszeniem, jednostką budżetową, osobą fizyczną, obojętnie.
Obojętne, gdzie pracujemy. Znaczy obojętnie na jakiej zasadzie i gdzie pracujemy.
To znaczy musi to być umowa cywilnoprawna, e, musi ta umowa cywilnoprawna być zawarta w odpowiednim momencie, czyli przed pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Te wszystkie informacje są w prezentacji.
Rozumiem, prezentację będziemy pokazywać osobno. Zachęcamy zresztą Państwa bardzo gorąco do jej szczegółowego przestudiowania. My tylko w tej rozmowie uzupełniamy. A co jest w przypadku studentów nieopłacających składek i nieopłacających składek społecznych?
Tak, bo studenci do dwudziestego szóstego roku życia nie podlegają ubezpieczeniom społecznym, a jakby bardzo często są zatrudniani właśnie na podstawie umowy zlecenia.
No właśnie.
Taki student, jeżeli spełnia wszystkie te warunki, które dotyczą świadczenia postojowego dla osób zatrudnionych na podstawie umowy cywilnoprawnej, jak najbardziej jest uprawniony do tego świadczenia postojowego.
Mhm.
Tutaj fakt zwolnienia z obowiązku opłacania składek nie wpływa na prawo do świadczenia postojowego. Czyli student ma prawo.
Student też ma prawo. To ja bym was zapytał pytanie, to kto nie ma prawa? Ktoś, kto nie ma umowy po prostu.
Tak, generalnie. Albo osoba...
Czyli na, sza- na szaro, na czarno.
E, e, Prawo do świadczenia postojowego ma osoba, która zawarła umowę cywilnoprawną przed pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku.
Mhm.
E, Tam są też dodatkowe warunki, e, mianowicie e, musiała ta umowa zostać ograniczona, e, jej wykonywanie musiało zostać ograniczone, e, albo ona nie doszła do skutku e, w związku z przestojem w prowadzeniu działalności w następstwie COVID dziewiętnaście. E, Ważny jest też przychód uzyskany w miesiącu poprzedzającym wystąpienie z wnioskiem o świadczenie postojowe. Ten przychód musi się też mieścić w odpowiednich określonych prawem granicach.
Mhm.
Nie może być wyższy niż trzysta procent przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia z poprzedniego kwartału ogłoszonego przez prezesa Głównego Urzędu Statystycznego na podstawie ustawy o emeryturach i rentach z F U S. Tak to bardzo skomplikowanie zabrzmiało. To jest kwota dla wniosków składanych w kwietniu i maju. To jest kwota piętnaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych i siedemdziesiąt cztery grosze dokładnie. Czyli jeżeli przychód z umowy zlecenia nie przekraczał tej wartości, osoba e, i nastąpiły te inne okoliczności, o których już zdążyłam powiedzieć, taka osoba e, e, ma, będzie miała prawo do świadczenia postojowego. Natomiast jeżeli ma wyższy przychód e, albo zawarła umowę o e, umowę zlecenia e, po pierwszego kwietnia, czy też począwszy od pierwszego kwietnia, no to to są właśnie te warunki negatywne, które będą decydowały o braku prawa do świadczenia postojowego.
Dobrze. Czy postojowe należy się zleceniobiorcy, który ma inne źródło przychodu, tak jak na przykład renta, emerytura? Ja jestem emerytem, pracowałem jeszcze dodatkowo, ale niestety się, się urwało.
To jest, tak, to jest ważne pytanie, dlatego że bardzo ważnym warunkiem, o którym jeszcze nie mówiliśmy, jest to, żeby umowa, żeby osoba, która zawarła umowę zlecenia, nie miała innego tytułu do ubezpieczeń. Więc jeżeli ktoś zawarł umowę zlecenia, a jednocześnie pracuje, nie będzie miał prawa do świadczenia postojowego. Natomiast tutaj pobieranie emerytury lub renty nie jest innym tytułem do ubezpieczeń.
No właśnie, przecież mogę pobierać rentę i pracować, emeryturę i pracować.
Dlatego też, dlatego też, tak. Tak, więc jeżeli emeryt zawarł umowę zlecenia i nastąpiło ograniczenie w wykonywaniu tej umowy, to o ile są spełnione te wszystkie pozostałe warunki, będzie mógł ubiegać się za pośrednictwem swojego zleceniodawcy o świadczenie postojowe.
Czyli tak naprawdę wszyscy, którzy, którzy pracowali i tę pracę musieli przerwać.
O ile nie mają innego tytułu do ubezpieczeń społecznych, czyli o ile tak,
O ile nie mają innego tytułu i oczywiście mają, jeszcze raz powtarzam, umowę, jakąś tam umowę, umowę.
mają zawartą umowę, dlatego że skan tej umowy, zdjęcie tej umowy dla wniosków składanych elektronicznie albo kopia dla wniosków składanych papierowo musi być załączona do wniosku o świadczenie postojowe.
No dobrze, a co z tymi, którym nie przedłużono umowy? Poprzednia na czas określony zakończyła się lub z którym rozwiązano umowę zlecenia zawartą na czas nieokreślony.
Mhm. To wszystko zależy tak naprawdę od tego, z jakiego powodu ta umowa się zakończyła albo z jakiego powodu jej nie przedłużono. Jeżeli w związku z COVID dziewiętnaście, to jak najbardziej ta osoba może ubiegać się za pośrednictwem swojego zleceniodawcy o świadczenie postojowe.
Czy oświadczenie mogą także starać się osoby objęte kwarantanną w kwietniu, mające zaświadczenie z sanepidu, o które Będą mogły wrócić do pracy po połowie miesiąca?
No tak, jak najbardziej, dlatego że no, wykonywanie takiej umowy cywilnoprawnej dla osoby, która została objęta kwarantanną, no, musiało zostać ograniczone właśnie w związku z wystąpieniem COVID dziewiętnaście, dlatego też tutaj jak najbardziej warunki są spełnione do tego, żeby móc ubiegać się o świadczenie postojowe za pośrednictwem swojego zleceniodawcy.
Mhm. Ja nie sądzę, żebyśmy wszystko wyjaśnili, bo pewnie tych pytań jest ogromnie, jest dużo więcej, ale na koniec takie pytanie bardzo praktyczne, pani dyrektor. Jak długo trzeba czekać na wypłatę?
Ustawa mówi o tym, że świadczenie postojowe powinno zostać wypłacone niezwłocznie po wyjaśnieniu wszystkich okoliczności niezbędnych do jego przyznania. Więc jeżeli mamy do czynienia z prawidłowo wypełnionym wnioskiem, który nie wymaga postępowania wyjaśniającego,
Ba- bardzo szerokie określenie. Tak. Przyjmijmy, przyjmijmy, że mamy prawidłowo wypełniony wniosek, no bo inaczej to oczywiście procedura może trwać długo i na miesiąc.
to takie wnioski są właśnie aktualnie w trakcie realizacji i są regularnie wypłacane w kolejnych terminach płatności. Co kilka dni przygotowujemy następne wypłaty świadczenia postojowego.
No, znaczy, a ile macie takich wniosków?
Dużo.
To myślę sobie, że dużo pracy. No dobrze, jeżeli nam się udało cokolwiek rozjaśnić w tej materii, jesteśmy szczęśliwi. Moim Państwa gościem była pani Jolanta Gryz, zastępca dyrektora w drugim oddziale ZUS Warszawa. Ja zachęcam jeszcze Państwa do obejrzenia na spokojnie prezentacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.